Prace, które są realizowane, no chyba już w takim dość dużym stadium zaawansowania.
Są faktycznie w dużym stadium zaawansowania, ale jeszcze sporo prac przed nami. Tak podsumowując krótko, wykonane są prace budowlane związane z budową nowych sanitariatów, zaplecza dla scen, dla garderoby na rynku, a także jak widać za mną rozpoczęta jest budowa parkingu i budowa nowej fontanny tryskaczowej. Natomiast przed nami przede wszystkim na wiosnę nowe, nowe zagospodarowanie zieleni, tak więc czeka nas ukwiecenie rynku. W ten sposób rynek zmieni, zmieni swój wygląd.
Też widziałem, jadąc przez Tymbark, takie nowe wiaty przystankowe.
Tak, zgadza się. Zainstalowaliśmy cztery wiaty przystankowe, dwa w rejonie miasteczka rowerowego, jedną na Armii Krajowej i czwartą wiatę na rynku. Są to nowe wiaty z takim podświetleniem fotowoltaicznym przystanków w nocy i chcielibyśmy, aby wszystkie przystanki docelowo, stopniowo oczywiście, rok po roku, ale docelowo wyglądały w ten sposób.
No proszę powiedzieć, czy te prace idą zgodnie z planem, bo tutaj no, troszkę ta zima dała się we znaki. Miejmy nadzieję, że to już te ostatnie podrygi właśnie zimy i będzie można chyba taką pełną parą pracować właśnie tutaj na rynku.
Z punktu widzenia prowadzonych tutaj na rynku prac budowlanych zima była dosyć łaskawa, łagodna i właściwie nie było większych przestojów. Przypomnę, te prace rozpoczęły się późną jesienią i potrwają pewno co najmniej do połowy tego roku.
I na koniec proszę powiedzieć, jest Pan w ogóle zadowolony z tego tempa i wykonania prac? Docierają do Pana jakieś sygnały mieszkańców? Są w ogóle mieszkańcy zainteresowani tym, co się tu dzieje?
Myślę, że mieszkańcy Tymbarku, nie tylko Tymbarku, z niecierpliwością czekają na efekt końcowy prac. Tak jak zawsze plac budowy nie oddaje, czy nie oddaje, czy nie pokazuje jeszcze efektów. Myślę, że wszyscy z niecierpliwością czekamy na efekt końcowy i mam nadzieję, że już po połowie roku zobaczymy ten efekt końcowy. Sądzę, że rynek będzie odnowiony, ciekawszy, ale też chcielibyśmy, aby zachował ten historyczny, sięgający jeszcze przecież czasów średniowiecza charakter.